Nie rozumiem oskarżeń rzucanych ostatnio w moją stronę w związku z działalnością Czarnych Orłów.
No nie wiem, może kurde dlatego, że w swoim filmie powiedziałeś, że powołujesz do grupy, do życia grupę Czarny Orzeł, która będzie ci pisać komentarze, bronić i tak dalej. Zrobiłeś to w swoim filmie w kwietniu 2024 roku.
Czarne Orły nigdy nie były kontrolowaną przeze mnie grupą.
Czyż ty ją powołałeś, zapraszałeś na swój Instagram na grupę uderzeniową, nawet to nazwałeś, grupa uderzeniowa Czarny Orzeł. Nawet ostatnio im mówiłeś na Twitterze, że ej, Czarne Orły, szykujcie się, nadchodzi apokalipsa i tak dalej. To właśnie uważam, że Boxdela łączy bardzo z Ferrari, że oni mają duży artefakt ojcowski. Artefakt ojcowski to jest coś takiego, to po ziole zazwyczaj jest coś takiego, że wpadacie na jakiś pomysł i mówicie, ja genialne, to będzie, ja ale to, o kur... ale będzie. I później trzeźwiejecie i mówicie, nie warto nawet się robić tego. I chłopaki coś takiego mają, że jak oni coś wymyślają, to mówią Wolbrzym, apokalipsa. Ten film, ten co teraz oglądamy, to jest ta właśnie ta apokalipsa. Mocna apokalipsa, nikt nie doznał obrażeń. <laughs> I Ferrari też tak przecież robi, że ale rzeczy są tutaj na tego, zaraz nagram film u Trumana o 16 będzie. I finalnie z tego wychodzi, że oni wydaje mi się, że w to wierzą na początku, nie? Że o kurde, ale będzie, ale będzie. Ale później robią i...
Szybko stały się memem i od początku są oddolnym movementem, który posiada nawet swoją grupę na Xie, którzy stworzyli sobie nawet
Ale ogólnie to też jest bardzo złe, takie zapowiadanie, że ten film będzie nie wiadomo czym, nie? Że te olbrzym, olbrzym. Na przykład uważam, że ten swój pierwszy film Boxdel zniszczył tymi zapowiedziami, że olbrzym, o Boże, ale to będzie olbrzym. Dobrze wiemy, że jedyną osobą, która się boi w życiu olbrzymów, jest Boxdel.
własnego Discorda i nie ma wpływu na to, co piszą ludzie, którzy siedzą sobie w orlim gnieździe. Są to znani użytkownicy z Xa, którzy mają tego
Jak to nie masz wpływu? Przecież masz tam moderatora. <laughs> Masz akurat mega duży wpływ. Możesz usuwać wpisy, możesz ich banować, możesz ich wywalać z tej grupy. Masz moda.
orzełka w niku. I śmieszne jest dla mnie to, że Mandzio ostatnio na swoim podcaście szczyci się, że rozmawiał z botem, który gadał z nim za pośrednictwem chatu GPT.
Nagle na czacie się pojawił wywołany czarny orzeł. Jeszcze nigdy nie gadałem z tak zbotowanym człowiekiem.
On nie powiedział, że gadał z botem, tylko że z zbotowanym człowiekiem. Zbotowany człowiek oznacza, że ktoś pisze, jakby był botem. Czyli na przykład jak ludzie mówią, że Wojtek Gola jest NPC-kowany, to nie jest tak, że oni wierzą, że on jest wygenerowany przez jakieś procesory. To nie jest tak, że ludzie wierzą, że Wojtek jest NPC-kiem, tylko że po prostu się zachowuje jak NPC, nie? Więc tutaj Mandziowi bardziej chodziło o to.
Czarny Orzeł napisał do mnie personalnie na Twitterze właśnie z prośbą o zaprzestanie szkalowania dobrego imienia Michała, który padł ofiarą spirali kłamstw.
Ten user to NWKKN, typowy troll z Xa, który na początku swojej działalności pisze komentarze na przykład o tym, że jestem niewinny, że jestem najbardziej złotym człowiekiem i treść każdego jego komentarza wygląda, jakby była pisana przez AI. To logiczne, że mam swoje za uszami, więc idiotycznym byłoby prowadzić taką strategię. Ale dla orzełków zabawny jest fakt, że twórcy, którzy mają również wiele za uszami,
Boxdel nie kuma, że sam sobie strzelił w kolano, mówiąc, że zakłada grupę Czarny Orzeł, że oni będą mu pomagać, nazywał się jakimś helpdeskiem i teraz hej, ludzie myślą, że Czarny Orzeł mi pomaga. Źli ludzie, czemu oni tak myślą? Boś tak powiedział. Forsowałeś tą narrację i się to obróciło przeciwko tobie, bo nie myślisz do przodu, nie? Myślisz tylko tu i teraz. Przez chwilę coś ci się wydaje fajnego i to wrzucasz. Ja uważam, że Boxdel jest średnim strategiem akurat. Znaczy uważam, że regresuje bardzo, tak jak go obserwuję, nie? Uważam, że kiedyś Ale z drugiej strony też się dowiedziałem, że na przykład kiedyś jego dramowe filmy to nie pisał on. Nie będę mówił, jaki chodzi, ale no tak się dowiedziałem. Nie miał dużo tych filmów dramowych, ale no kiedyś tam miał pory z jakimiś tam zawodnikami.
W obronie przed negatywnym feedbackiem stosują sobie taką zagrywkę, że jak mają ze mną konflikt, to każdy negatywny komentarz w ich stronę musi pochodzić od czarnych orłów, a każdy pozytywny na mój temat to musi być przecież bot. Prawda jest taka, że mam olbrzymi pozytywny feedback pod każdą storką na miliony wyświetleń, pod live'ami rzadko widzę jakąś spinę w moim
Dobra, jeżeli Boxdel powiedział, że ma pod storką milion wyświetleń, to znaczy, że mu spadło tak do 600, 700.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.